Odjedziecie i będzie problem. Dlatego najlepiej łapać się siateczki. Później tam na tej dużej trasie, jak widzicie, macie ten skok.
Bo kto będzie Gary był w bufecie, kurwa.
Dobra, ja jeszcze tak, mam do panów.
Spróbuj to zabezpieczenie. Ja ci podam rękę, ci łatwiej. Pepe, zapomniałeś się zapiąć!
I teraz drugą ręką linę najpierw.
Ale dowcipni ci co na ławce siedzą.
Będziemy mieli przerwę na reprezentację i też musimy coś zrobić z czasem. Nie tylko to polega na piłce nożnej, ale też na zabawie. Myślę, że po tym meczu z Ruchem Chorzów przyjedziemy tutaj chociażby postrzelać i pobawić się tu, poganiać po lesie.
Zaczyna wiać!
Nie poradziłbym sobie bez pani teraz, nie?
Nie mam jakiegoś strachu wysokości. I raczej jak będę miał okazję, to przyjadę tutaj z dziewczyną czy sam.
Za to jedno niech się pan
Zdjęcie mu robi.
Zależy od pana.